Dzień dobry, Szanowni Państwo. Zaprosiłem Państwa tutaj, ponieważ jest to dość ważna uroczystość dla naszych dwóch jednostek, dla naszych lecznic. Witam serdecznie z nami pana dyrektora Michała Szabelskiego, dyrektora Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego numer cztery w Lublinie. Witam zastępcę dyrektora do spraw lecznictwa pana Jana Siwca. Witam pana starostę lubartowskiego Jana Sławeckiego, tu przedstawiciela władz podmiotu tworzącego S P Z O S Lubartów i oczywiście mojego zastępcę pana dyrektora Piotra Chęcia, zastępcę dyrektora do spraw lecznictwa. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym nastąpi uroczyste podpisanie porozumienia pomiędzy, pomiędzy S P Z O S Lubartów a Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym numer cztery w Lublinie. Porozumienie to dotyczy szeroko zakrojonej współpracy w dziedzinie tutaj medycyny. Wymienimy tutaj, dzięki temu nasi pacjenci będą mieli lepszy dostęp do usług medycznych, zarówno i ze strony Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, ale i też pacjenci S P Z O S Lubartów. To też poproszę pana dyrektora teraz o kilka słów.
Wszystko mogę potwierdzić, co powiedział pan dyrektor, a ze swojej strony również chcę wyrazić no, ogromne zadowolenie, tak, że podpisu-, podpiszemy dzisiaj umowę o współpracy, ale tak naprawdę już ze sobą współpracujemy, więc ta umowa będzie takim przypieczętowaniem tej dotychczasowej współpracy i otwarciem się też na, na nowe obszary współpracy. Oczywiście mówimy o, o, o umowie bardziej ogó-, bardzo ogólnej na dzień dzisiejszy, za którą pójdą również takie bardziej operacyjne ustalenia w zakresie właśnie ruchu pacjentów, o wyższej, niższej referencyjności, ale również o konsultacjach naszych specjalistów dla pacjentów szpitala w Lubartowie, ale również i o, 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 o usługach lekarzy z Lubartowa, czy, czy szeroko pojętych usługach medycznych dla, dla naszego szpitala. To, to, co dzisiaj dokonujemy, wpisuje się w nasz model współpracy, polegający na tym, że, że jako szpital, no jeden z większych w kraju, tak, bardzo dynamicznie rozwijający się od, od, od kilku lat, chcemy bardzo jeszcze mocniej współpracować z, z mniejszymi szpitalami, ale posiadającymi również jeszcze niewykorzystane potencjały i też posiadającymi to, co, co może wesprzeć i jakby wzmocnić ten efekt synergii dla, dla, dla dobra bezpieczeństwa, jakości bezpieczeństwa naszych pacjentów i oczywiście też zachowaniem zasady no, minimalizacji marnotrawstwa w polskiej ochronie zdrowia.
Panie dyrektorze, proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Nasza współpraca pomiędzy naszymi szpitalami jeszcze bardziej zacieśni współpracę pomiędzy Uniwersyteckim Szpitalem w Lublinie, jak również Szpitalem w Lubartowie. To usprawni jeszcze bardziej sprawne przesyłanie chorych, którzy wymagają leczenia wysokospecjalistycznego, jak również e, e, chorych, którzy wymagają leczenia długoterminowego. Porozumienie to będzie ścisłą współpracą, która będzie coraz bardziej jeszcze ściślejsza, nie tylko jeśli chodzi o przesyłanie chorych, ale, na, ale też o konsultacje elektroniczne, czyli telemedycynę. Więc widzimy przy tym duży rozwój i duży potencjał. Dziękuję bardzo.
Panie doktorze.
Szanowni Państwo, to, co, to o czym mówiłem w lutym, przychodząc tutaj jako dyrektor do spraw medycznych, będziemy robić dobrą medycynę. To kolejny taki krok w tym, abyśmy tutaj właśnie w Lubartowie mieli możliwość robienia dobrej medycyny ponad tą, którą jesteśmy w stanie robić w szpitalu powiatowym. Ta współpraca z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym to krok milowy tak naprawdę, jeżeli chodzi o dostęp pacjentów z powiatu lubartowskiego do największego szpitala w naszym rejonie, posiadającego znakomitą bazę zarówno naukową, dydaktyczną, jak i medyczną do szpitala uniwersyteckiego. Wiążemy z tym ogromne nadzieje na rozwój również naszej placówki medycznej w dziedzinach, które jeszcze nie są tutaj obecne w szpitalu i dzięki tej współpracy mamy nadzieję, że nasi pacjenci z powiatu lubartowskiego będą w znacznie szybszym tempie uzyskiwali wysokospecjalistyczne konsultacje i porady, na które w obecnej chwili muszą czekać bardzo, bardzo długo. Z tego miejsca serdecznie dziękuję panu dyrektorowi Michałowi Szabelskiemu i panu doktorowi Janowi Siwcowi za zaangażowanie i przychylność w patrzeniu w kierunku lubartowskim. Dziękuję bardzo.
To ja proszę pana starostę.
Z tego miejsca chciałbym pogratulować panu dyrektorowi, obydwu panom dyrektorom, przedstawicielom placówek sfinalizowania tego porozumienia. Ze swojej strony pragnę wyrazić duże zadowolenie, bo jak słyszeliśmy przed chwilką, porozumienie to gwarantuje polepszenie usług medycznych dla mieszkańców Lubartowa i nie tylko, ale ci mieszkańcy są mi szczególnie bliscy. Powiem, że od na początek mojej kadencji w drugim tygodniu urzędowania jest to dla mnie miła niespodzianka i tylko zostaje wyrazić nadzieję, że nie jest to pierwsza, jedyna. Panie dyrektorze, proszę tak dalej, ku zadowoleniu naszych mieszkańców.